Witam wszystkich serdecznie. I żegnam od razu. No dobra, to było niespodziewane. Yy, więc dwa do jednego dla zwy-, dwa do jednego zwycięstwa dla mnie, <laughs> ale okej, seriously, no to, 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 to robimy tak. I od razu zaczynam. Nie będę nawet w ogóle na-, nagrywał od nowa, no bo bez jaj. <clears throat> Tak nie powinno to wyglądać. Um, ciekawe, czemu gościu wyszedł. Bardzo ciekawe, czemu gościu wyszedł. Czy zdążę zerknąć na... A, gdzieś to była historia meczu, na to, kim ten gościu był i co, czemu on... Czemu on wyszedł? Devil Denis. Podobnie się nazywają jeden z drugim. Game ready, no i co? I wcale nie jest takie ready, jak się okazuje. W ogóle nie wiem, czy wy też tak macie, ale ostatnio czas oczekiwania na przykład Heroes of the Storm się dla mnie zwiększył kilkukrotnie i, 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 i zamiast czekać piętnaście do trzydziestu sekund na mecz, to czeka się po dwie trzy minuty. E, strasznie to jest irytujące. No game ready, no i co? No, player, mhm, player has left. Lepiej teraz niż, niż za kilka chwil na pewno, ale ogólnie trochę słabo. I mi się to nie podoba. No dobra, to czekamy. Czekamy wciąż. Raz grałem z Zergiem, raz grałem z Terranem, to teraz powinien być Mirror i powinienem z, na Protossa trafić. No dobra, zobaczymy, co się uda. Czy się uda tym razem rzeczywiście zacząć jakiś mecz normalnie, nie? Znowu Terran. Znowu Terran z Golda. Xcraft. Dobra, panie Xcraft, może być. Może być pan Xcraft. Ech. Obowiązkowe strzykanie kośćmi palców przed meczem. Dobra, postarajmy się nie zbudować asymilatora tym razem na dobry początek. To jest najważniejsze. No, go, go. No panie Xcraft, no StarCraft się panu tyle ładuje. A, moja lodówka by szybciej tego StarCrafta załadowała. Dobra. Jesteśmy. G L H F. G L H F, let's go. Kurczę, ale to jest też różnica, bo chyba wszyscy do tej pory, z którymi, z którymi grałem, napisali G L H F na początku meczu. Czy wy też to zauważyliście? To jest naprawdę, no wiecie, maner zawsze jest, zawsze, maner zawsze spoko, nie? Maner zawsze spoko. Dobra, postaram się tym razem e, zeskautować. E, czy gdzieś tu przypadkiem nie ma jakiegoś bolka, który coś będzie próbował budować mi w bazie. A jak jest, to spróbować zareagować adekwatnie do tej sytuacji. So far so good, so far nikogo nie ma. Mm, Okej.
Zastanawiam się, jakie są timingi, żeby móc spokojnie wybudować Oracle w rozsądnym czasie. Dobra. No i teraz idziemy tam i znowu spróbujemy, spróbuję z tym, spróbujemy z tym Oracle. Wydaje mi się to cały czas całkiem dobrym, całkiem sensownym otwarciem. Myślę, że, myślę, że Oracle wciąż jest naprawdę bardzo mocną jednostką. Będzie gorzej troszkę, jeśli na przykład mój przeciwnik zacznie od Reaperów. No ale będę musiał jakoś sobie z tym dać radę. Jakoś to przeżyć. A jak na razie budujemy, budujemy probki. Jeszcze dokładnie te dwie, które są w tej chwili w trakcie budowy. Więcej, więcej nie będę za bardzo potrzebował, przynajmniej jeszcze przez chwilę. No i znowu myślę, że miejsce dobre na Stargate'a będzie gdzieś tu. A, dobra, na pylona mi starczyło surowców. Mogę zacząć wydobywać z obu tych ten. Dobra, na razie mam wszystko, co trzeba i... Nie, spróbujemy adepta zbudować. Myślę, że wszyscy w tej chwili zaczynają od adeptów, więc będę od adeptów zaczynał i ja. I pytanie też, jak z gazem się tym razem wyrobię. Stargate w tej chwili będzie musiał zostać wybudowany, a więc yy, troszeczkę jakby później, no ale dobra. Zanim on się zdąży wybudować, to powinno mi starczyć yy, powinno mi starczyć sur... Aha.
We serve with pride. For Zallah.
No dobra, czyli otwarcie od Reaperów to jest yy, zawsze bardzo spoko. Nie mam pojęcia, czy on tam ma jakąś, jakąś ekspansję, czy nie. Nie dowiem się tego jeszcze przez dłuższy czas. Tym razem wybuduję... Ej, no przecież... Yy, Okej, pierwsza ważna informacja. Oracle, tfu, Oracle, Adept sobie radzi z dwoma Reaperami. Druga ważna informacja. Yy, zaraz będę miał Oracla, mój przeciwnik najpewniej jeszcze nie bardzo ma cokolwiek. Więc ogólnie very, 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 very nice. Dlaczego dwóch tu przeszło? Podczas gdy ja jednoznacznie kazałem przejść tylko i wyłącznie jednemu. Dobra, jeden Oracle jest, budujemy drugi. Jak już wiecie, jak już tak, no może nie cheezować, tylko jak już tak otwierasz, to na pełnej tej, wylecieć od razu dwoma i będzie, będzie konkret. Będzie konkret, dobra.
Justice has come.
Czemu tu jest cały czas tak dużo probek? Tego też nie do końca wiem. Wydawało mi się, że też zmieniłem rally pointa. No kiepski jestem jeszcze w tę gierkę. Jeszcze jestem kiepski w tę gierkę, ale uważajcie, będę coraz lepszy się robił.
The threat
Dobra. I research complete tutaj, do, to jest bardzo dobra wiadomość. I możemy wlatywać. Zobaczymy, co nam się uda ugrać. Ile jest S C V w ekspansji?
harmonized.
Dostatecznie dużo.
Nazutai. We interpret. Our fates are one.
Zastanawiam się, czy nie byłbym w stanie rozwalić tych wszystkich marinesów.
Extrapolating.
Wydaje mi się, że miałbym szansę, ale spoko. Eee, dobra, pierwsze robo.
I see.
I adepci. Dobra, teraz też trzeba jeszcze jedną rzecz zrobić, a mianowicie wyskautować, e, co mój przeciwnik tam kombinuje.
An omen. Glory to the
Bo
Nazutai.
to niestety wcale nie jest miny, marudery.
Harmonized.
Mhm.
Where shall we march? Give us your command. Extrapolating strings. The stars align. It is destined. Let us begin. You seek guidance? I see.
No dobra, parę dodatkowych S C V zabitych. Zastanawiam się, co się teraz gra tak naprawdę na e, taką kompozycję, jak mój przeciwnik pokazuje, bo wydaje mi się, że kolosy zostały znerfione. To może oznaczać, że niestety będę musiał coś innego wykombinować. Marudery. No dobra, tak się zastanawiam też w ogóle, czy jest sens budować w tej chwili e, zeloty, mając adepty, no ale spoko. Mając adeptów, przepraszam za brak odmiany.
An omen. I. An Eredin Rashagal.
Trzeciej bazy brak. Dobra, tam parę pylonów do ewentualnych flank. E, I co chciałem zrobić, to tak, Twilight Council wybudować i pójść w stronę Templarów.
Let us.
Templarzy zawsze spoko. Szczególnie, że mam aż tak dużo gazu.
Firstborn shall persevere.
Dobra.
I return to serve.
No widzę tą minę, widzę, widzę.
Mineral field.
Give us your command. The threads of fate lie there.
Wszędzie wieżyczki. A ta... O, ona w końcu odpaliła. O Jezu. Ale jestem słaby.
Mineral field depleted. Mineral field. You have not enough minerals.
It is destined. We interpret. Extrapolating.
You have not enough.
Dobra, i tak naprawdę naj, najlepszą jednostką chyba w tej chwili tak naprawdę byłyby disruptory, bo one po prostu zjadają Terran na śniadanie. Obiad i kolację zresztą też, tak? A przy kiepskim mikro, na który ja osobiście liczę, mam szansę na to, żeby
Nazuta.
e, coś ugrać w ten sposób. No dobra, mam też już tych.
We are the light of the Casa de Templar. On the way to justice.
No dobra, słabo to wyszło.
An error.
Nie taki był plan.
The skies await.
Na szczęście mam e, Feniksy, które będą w stanie spokojnie dogonić tego Medivaka pełnego jednostek i coś z nim zrobić. Natomiast ogólnie, no dziwię się, że tak słabo nie, nie było Stimpaka. E, mam wrażenie, że nie było e, jakiegoś, tak, jakiejś takiej bardzo zdecydowanej agresji, tylko tak se, a, przyszedł se, zaatakował se, coś tam se ten, ale tak ogólnie to ee, tak sobie. No ale dobra, tym lepiej dla mnie. Mam już dwa T, disruptory i jeden Warp Prism, dobra.
An Arab wash upon.
Gdzie jest armia? Trzeba by jakieś Revelation zacząć rzucać. E,
The threads of fate lie bare. Be interpret.
O, ten Stimpack był błędem.
It is destined.
On był dużym błędem.
Our fates are...
Panie, bez sensu. Eee, tanki, dobra, zakładanie bazy. No dobrze, że stracił tyle energii na tych medivakach. Mm, tak się zastanawiam, czy ja po prostu nie będę mógł niedługo podejść pod tą, e, pod tą jego armię i... No, go and win, tak? Tak po prostu. Dobra, prędkość dla tych, prędkość dla wszystkiego. Nie, tego nawet nie będę wynajdywał, bo nie ma sensu. Dobra, tak. I tutaj mogę zakolejkować tarczę i charge dla zelotów.
You seek guidance?
Dobra.
An omen?
No i spróbujemy znowu kolejny Revelation.
We interpret. Na Tai.
Gdzie on jest?
I see. Extrapolating strings.
Mhm. Jak się okazuje, skrót do Revelation jest nieco inny niż mi się pierwotnie zdawało, bo jest R, ale spoko.
Our fates are one.
Dobra, jest Warp Prism, wszystko mam. E, teraz się powinno okazać, że zabraknie mi czegoś innego.
An erudite rationale.
Na przykład mikro. Może, może mi zabraknąć, wyobraźcie sobie.
Upgrade complete. Mineral field depleted. Research complete.
Dobra, teraz najważniejsze. Złapać mojego przeciwnika ze spuszczonymi spodniami. Co może być trudne.
I return to serve.
An omen.
Jezus Maria, ile ja mam tego? Ile ja mam zasobów?
Let
Research complete. You must construct additional pylons.
the threads of our fates are one. Direct us.
Research. I soar to victory!
My window is short.
I am eager to
Dobra, spodziewa się ataku z tyłu, czy nie bardzo?
Mineral field depleted. Upgrade complete. I return to serve. Vespene geyser exhausted.
We interpret.
No dobra, to się skończy chyba dosyć szybko.
As all are one.
I am here in the shadows. We embrace the glory of battle. Ancient Anan Boko.
Direct us.
No dobra, mikro oczywiście zawodzi, makro zawodzi, przesaturowane, przesaturowane, brak budynków produkcyjnych, absolutne, absolutnie stuprocentowo beznadziejny performance z mojej strony, ale z mojego stro-, ze strony mojego przeciwnika jest podobnie słabo, więc nie będziemy się tym za bardzo przejmować. Nie mam już Oracle, co przeszkadza w rzucaniu dobrych tych, w rzucaniu dobrych disruptorów. No tu coś widziałem.
Reinforcing Cyweb.
Dobra, tam jakby co mam templarów przygotowanych z feedbackiem. Liczę na to, że pojawią się tam niedługo e, te medivaki.
Dimensional strings attuned.
Przesłałem też Mothership Core tutaj.
Research complete.
Ten mecz też już się dawno, dawno, dawno temu powinien był skończyć. Legacy of the Void powinno być szybkie, dynamiczne, a jest tak jak widać, ale jak gra dwóch nubów, to tak to się kończy.
Ale na szczęście ja już teraz się po prostu będę maksował. A, i tyle.
Depleted.
To było dobre. No dobra, no to mamy w takim razie kolejne zwycięstwo. Nie wiem, jaki to już jest licznik. Wiem, że ten mecz trwał siedemnaście minut, a powinien był trwać dużo, dużo, dużo krócej. Um, ale jest zwycięstwo. Dobra, panie, panowie, dzięki wielkie. Do następnego kasta. Cześć.